Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, trzynasta dwadzieścia osiem et opublikowano, drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czternasta szesnaście est. Średnia żywotność opony wynosi od dwudziestu pięciu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy mil, jednak jej żywotność i cykl życia będą zależeć między innymi od materiałów, z których została wykonana, jakości, sposobu jazdy i miejsc, w których podróżuje. Oto pięć powodów, dla których opona może eksplodować i co z tym zrobić. Wybuchy opon są spowodowane kilkoma czynnikami, w tym brakiem odpowiedniego napompowania opon, przeciążeniem, nadmiernie zużytym bieżnikiem lub uszkodzonym bieżnikiem z powodu zaniedbania i wyższych temperatur. Pięć powodów, dla których opony samochodu mogą eksplodować. jeden. Drogi w złym stanie. dwa. Dodatkowa waga. trzy. Przebicia. cztery. Niskie ciśnienie powietrza. pięć. Stare lub uszkodzone opony. Zużycie opon jest nieuniknione, zwłaszcza podczas jazdy po nierównych drogach lub w trudnym terenie. Opony mogą również eksplodować z różnych powodów i spowodować uszkodzenia, nawet karoserii samochodu. Istnieje wiele przyczyn takiego stanu rzeczy, dlatego poniżej przedstawiamy pięć najczęstszych powodów, dla których opony samochodu mogą eksplodować. jeden. Drogi w złym stanie. Gruz i wyboiste drogi mogą rozsadzić oponę szybciej niż cokolwiek innego. Opony mogą wybuchnąć, gdy uderzysz w dziurę lub przejedziesz przez duży obiekt. Może to być jeszcze bardziej prawdopodobne, jeśli opony są już mocno zużyte. dwa. Dodatkowa waga. Pojazd ma ograniczenia wagowe, a przeciążenie powoduje nadmierne obciążenie opon. Jeśli bieżnik opon jest nierównomiernie zużyty, co zdarza się w przypadku braku regularnej rotacji, ciężar może spowodować eksplozję słabszej opony. trzy. Przebicia. Jeśli gwóźdź jest zakopany od jakiegoś czasu i nie został zauważony, to to, co dzieje się wewnątrz opony, przygotowuje ją do eksplozji. Gdy powietrze wycieka wokół gwoździa, obręcz słabnie. Z biegiem czasu powoduje to zużycie boków opony i w końcu jej eksplozję. Jeśli nie usuniesz gwoździa i nie naprawisz opony. cztery. Niskie ciśnienie powietrza jest to bardzo częsty powód, dla którego przebite opony stwarzają wysokie ryzyko eksplozji. Niskie ciśnienie powietrza tworzy słabe punkty, przez które powietrze może wystrzelić, T J Wybuchnąć. pięć. Stare lub uszkodzone opony. Jeśli twoje opony są stare i wymagają wymiany, ale tego nie robisz, po prostu prosisz się o wybuch. Jeśli są wadliwe, co może się zdarzyć, mogą eksplodować z powodu błędu producenta. Jeśli dojdzie do przebicia opony podczas jazdy, oto kilka kroków, które należy podjąć, aby bezpiecznie poradzić sobie z sytuacją. Zachowaj spokój. To naturalne, że wpadasz w panikę, ale staraj się zachować spokój i nie panikować. Nie hamuj gwałtownie, unikaj gwałtownego hamowania, ponieważ może to spowodować utratę kontroli nad samochodem. Zamiast tego stopniowo zwalniaj pedał gazu, aby zmniejszyć prędkość. Mocno trzymaj kierownicę, trzymaj obie ręce na kierownicy i staraj się utrzymać kontrolę nad pojazdem. Jeśli samochód ma tendencję do skręcania w jednym kierunku z powodu eksplozji, delikatnie przeciwdziałaj, obracając kierownicę w przeciwnym kierunku. Włącz migacze, aby ostrzec innych kierowców o problemie. Włącz światła awaryjne. Poszukaj bezpiecznego miejsca do zatrzymania się, jeśli to możliwe. Spróbuj zjechać na pobocze lub krawędź drogi. Jeśli to możliwe, unikaj zatrzymywania się na środku drogi. Bezpieczne zatrzymanie pojazdu. Gdy znajdziesz się w bezpiecznym miejscu, zatrzymaj pojazd. Umieść znaki ostrzegawcze. Umieść trójkąty ostrzegawcze lub inne urządzenia sygnalizacyjne, aby ostrzec innych kierowców o swojej sytuacji. Ocena uszkodzeń. Po bezpiecznym zatrzymaniu sprawdź, czy opona i pojazd nie uległy uszkodzeniu. W razie potrzeby wezwij pomoc drogową. Wymiana uszkodzonej opony. Jeśli masz zapasową oponę i niezbędne narzędzia, możesz spróbować samodzielnie wymienić uszkodzoną oponę. Jeśli nie czujesz się na siłach, aby to zrobić, wezwij pomoc drogową w celu uzyskania profesjonalnej pomocy. Ostrożna jazda. Po wymianie uszkodzonej opony lub otrzymaniu pomocy należy pamiętać o ostrożnej jeździe z bezpieczną prędkością. Pamiętaj, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jeśli nie czujesz się pewnie w danej sytuacji, zadzwoń po pomoc do lokalnych władz lub pomocy drogowej. Możesz być zainteresowany, Punchbowl blisko mnie. Jak zlokalizować sklep z oponami w twojej okolicy? Upewnij się, że twój samochód jest sprawny, wykonując te proste czynności jak przetransportować samochód z jednego stanu do drugiego. Taller Mecanico Hispano w pobliżu. Dwukropek niezawodny, hiszpańskojęzyczny serwis, idealny prezent dla kupującego samochód przyjaciela.